tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć. Książę krakowski i sandomierski Leszek Czarny pokonał księcia mazowiecko-czerskiego Konrada drugiego w bitwie pod Bogucicami. tysiąc czterysta trzydzieści dziewięć. W Nowym Mieście Korczynie została zawiązana Konfederacja Spytka z Melsztyna. tysiąc sześćset pięćdziesiąt sześć. Potop szwedzki, Szwedzi zdobyli zamek w Gołańczy i wymordowali jego załogę. tysiąc sześćset sześćdziesiąt. W Oliwie zawarto pokój pomiędzy Polską a Szwecją, na mocy którego król Jan drugi Kazimierz Waza zrzekł się praw do tronu szwedzkiego, a Polska zatrzymała część Inflant. tysiąc sześćset sześćdziesiąt jeden. Jan Heweliusz przeprowadził obserwację przejścia Merkurego na tle tarczy Słońca. tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Powstanie chłopskie na Podhalu, decydująca klęska powstańców w bitwie pod Nowym Targiem stoczonej pomiędzy pierwszym a trzecim maja. tysiąc siedemset siedemdziesiąt sześć. W Nowym Dworze Gdańskim rodzina Stob rozpoczęła produkcję wódki jałowcówki Stobs Mahandel. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden. Sejm Czteroletni uchwalił Konstytucję trzeciego maja. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa. Wmurowano kamień węgielny pod budowę Świątyni Opatrzności Bożej w Warszawie. tysiąc osiemset dwanaście. Napoleon Bonaparte wydał dekret o utworzeniu polskiego Piątego Korpusu Wielkiej Armii pod dowództwem księcia Józefa Poniatowskiego. tysiąc osiemset piętnaście. Na Kongresie Wiedeńskim Rosja podpisała z Prusami i z Austrią konwencje bilateralne o podziale Księstwa Warszawskiego i trójstronną konwencję o utworzeniu Wolnego Miasta Krakowa. Zadecydowano, że księstwo zostanie podzielone na cztery części. Cesarstwo Austrii zagarnęło okręg Wieliczki. Królestwo Prus zachodnią część księstwa, Wielkie Księstwo Poznańskie i ziemię chełmińską. Imperium Rosyjskie środkową i wschodnią część księstwa, Królestwo Polskie. Wolne Miasto Kraków. tysiąc osiemset dziewiętnaście. Walerian Łukasiński utworzył w Warszawie Wolnomularstwo Narodowe. tysiąc osiemset trzydzieści jeden. Wojciech Jastrzębowski opublikował tekst o wiecznym pokoju między narodami, uważany za pierwszy w historii projekt Konstytucji Zjednoczonej Europy. tysiąc osiemset czterdzieści osiem. Powstanie Wielkopolskie. Jakub Krotowski-Krauthofer ogłosił utworzenie niepodległej Rzeczypospolitej Mosińskiej. tysiąc osiemset pięćdziesiąt. Edmund Bojanowski założył Zgromadzenie Sióstr Służebniczek Najświętszej Maryi Panny Niepokalanie Poczętej. tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy. Powstanie styczniowe. Tymczasowy Rząd Narodowy powołał Komitet Polski w Paryżu. tysiąc dziewięćset szesnaście. Za zgodą władz niemieckich w Warszawie odbyła się pierwsza od tysiąc osiemset trzydziestego roku legalna manifestacja patriotyczna.
tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem. Na antenie rozgłośni poznańskiej Polskiego Radia została wyemitowana po raz pierwszy w Polsce reklama radiowa. tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem. Otwarto port morski we Władysławowie. tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć. Została uruchomiona elektrownia stalowa Wola. tysiąc dziewięćset czterdzieści. Niemcy utworzyli getto żydowskie w Tomaszowie Mazowieckim. tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy. pięćdziesiąt trzy osoby zginęły w wyniku ataku oddziału nacjonalistów ukraińskich na wieś Kuty na Wołyniu. Organizacja harcerska Wawer nadała w Warszawie propagandową audycję megafonową. tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Powołano Krajową Radę Ministrów. W nocy z trzeciego na czwartego maja oddział Osjana zaatakował warszawskie lotnisko bielańskie i zniszczył pięć samolotów Ju pięćdziesiąt dwa, a kilka innych uszkodził. tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć. Oddział N S Z pod dowództwem kapitana Henryka Flamego przejął kontrolę nad miastem Wisła i urządził w niej defiladę. W Krakowie rozpędzono przy użyciu wojska manifestację patriotyczną. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dwa. Legionowo uzyskało prawa miejskie. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem. Powstało Towarzystwo Krzewienia Kultury Fizycznej T K K F. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt. W Szczecinie odsłonięto pomnik Adama Mickiewicza. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt sześć. Na Jasnej Górze w Częstochowie odbyły się uroczyste obchody tysiąclecia Chrztu Polski. Premiera filmu Niekochana w reżyserii Janusza Nasfetera. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Polska ratyfikowała układ o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem. Uruchomiono seryjną produkcję samochodu osobowego F S O Polonez. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden. Na grobie nieznanego żołnierza odsłonięto czternaście kolejnych tablic przedstawiających miejsca bitew. Dwie tablice poświęcono lotnikom i marynarzom. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy. Prezydent R P Lech Wałęsa nadał papieżowi Janowi Pawłowi drugiemu pierwszy po reaktywacji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku Order Orła Białego. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Premiera komediodramatu Zawrócony w reżyserii Kazimierza Kutza. dwa tysiące siedem. Wystartował kanał tematyczny T V P Historia. Dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrypcji.